Na ręce tutaj szefów święta seniorów wręczam klucz do miasta, życząc, aby on powrócił do nas za kilka dni. Dni seniora, święto seniorów uważam za rozpoczęte.
W naszym mieście zostały zorganizowane liczne imprezy dla seniorów. I tak rozpoczęliśmy cykl dziesięciodniowych Dni Seniora takim marszem kapeluszy spod Domu Kultury do Centrum Sportowo-Rekreacyjnego przy ulicy Maratońskiej na bal, taką biesiadę dla wszystkich. Następnie mieliśmy wyjazd do Term Cieplickich, mieliśmy wycieczkę i zwiedzaliśmy nasze Görlitz, to jest Europa, miasto po drugiej stronie. Następną imprezą, która przyciągła dużo ludzi, to był rajd rowerowy kończący się taką imprezą jak pieczenie kiełbasek i wspominanie różnych wspomnień. No i dzisiaj ten cykl dziesięciodniowych spotkań seniorów kończymy balem właśnie tutaj w Zagrodzie Kołodzieja.
Dzisiaj kończymy Dni Seniora. Klucze do miasta wróciły, miasto zostało niezniszczone, także seniorzy zadbali o nasze miasto i myślę, że to jest ważne, żebyśmy się wszyscy dobrze bawili, czego życzę i tym seniorom, którzy tam za mną tańczą, i tym, którzy będą nas oglądali. Zapraszam do klubu seniora, zapraszam do wspólnej zabawy. Warto korzystać z tych dni, które mamy do wykorzystania.